Zabrałem ze sobą kubeczek jednorazowy. Tutaj mam porcję na kubeczek jednorazowy. Jest w naszych polskich Tatrach pewna dolina, o której prawie nikt nie wie i która ma bardzo ciekawe miejsce. Jest to Dolina Olczyska. Ja już właśnie się w niej znajduję. W dole szumi potok Olczyski. I po co tutaj przyszedłem? Chcę zobaczyć największe wywierzysko w Tatrach Polskich. Turystów, którzy odwiedzają tą dolinę w ciągu roku, można zliczyć na palcach. Jak się okazuje, kornik drukarz zawitał także i do lasów tatrzańskich. Oto efekt jego działalności. No jeżeli ekspansja kornika się nie zatrzyma w Tatrach, to prawdopodobnie za kilka lat nie zobaczymy tutaj tego pięknego lasu, a jedynie wysuszone kikuty. Miejmy nadzieję, że ekspansja kornika zostanie zatrzymana i nic takiego się nie wydarzy.
Wyszedłem dzisiaj dość późno w Tatry, bo jest godzina 11, a ja praktycznie rozpocząłem wędrówkę. Nie polecam takich późnych godzin do wyjścia w Tatry. Ja na szczęście nie udaję się gdzieś daleko, więc spokojnie zdążę wrócić za dnia. A oprócz tego jeszcze dzisiaj straszą katastrofalnie niszczycielskimi burzami w Polsce. Taki artykuł czytałem w wiadomościach. Także Tatry Wysokie całkowicie odpadają na taką pogodę. Dzisiaj jest początek czerwca. W Tatrach <clears throat> Wysokich jeszcze bardzo, bardzo dużo śniegu, ponieważ wiosna opóźniła się w tym rejonie praktycznie o miesiąc. Z tego względu, że dosypało bardzo dużo śniegu pod koniec zimy, a cały maj był dodatkowo deszczowy w Polsce, no i w Tatrach także padał śnieg. Można by rzec, że okres wegetacyjny w tym roku został skrócony o miesiąc. Oczywiście kornik drukarz tak masowo rozrósł się w ostatnich latach, też ze względów człowieka, który przyczynił się do ekspansji kornika poprzez właśnie sadzenie jednolitego lasu, w tym przypadku świerkowego. Jeszcze kilkadziesiąt lat temu masowo w Tatrach sadzono taki właśnie las, a kornik lubi bardzo taki jednolity las. No i teraz starają się ludzie zmienić to i stworzyć las mieszany w Tatrach. Dzięki temu kornik będzie miał ograniczoną możliwość przemieszczania się z jednego drzewa na drugie, takie samo. No i automatycznie jego ekspansja zostanie zatrzymana. Ale musi jeszcze minąć dobrych kilkadziesiąt lat, żeby las świerkowy w Tatrach zamienił się w las mieszany. Z Doliny Olczyskiej odsłonił się widok na Boczań i szlak prowadzący przez Boczań do Doliny Gąsienicowej, do schroniska Murowaniec. Widać tutaj dokładnie teraz ten szlak.
Obecnie szlak przez Boczań do schroniska Murowaniec jest jednym z najpopularniejszych szlaków w polskich Tatrach, zaraz po Morskim Oku i Dolinie Kościeliskiej. No i w ostatnich latach postanowiono wybudować w tym miejscu ceprostradę, czyli bardzo szeroki szlak. Miejscami jest wysypany żwir i kamyczki, żeby łatwiej się wchodziło. No, zjadł ten kornik las. Kilkanaście lat temu był tutaj ciemny, świerkowy bór. Jak szedłem tędy, a dzisiaj odkryte polany. To chyba nie jest dobry dzień do chodzenia po Tatrach. Jest tak gorąco. W zasadzie nie robię jakiegoś dużego przewyższenia, bo idę cały czas lasem, a tak się pocę. Wziąłem do plecaka filtr 50 przeciw UVA i UVB od słońca. Zaraz chyba się nasmaruję, no bo nade mną żadnej chmury nie ma w tej chwili, a ja skorzystałem z kawałka lasu tutaj, gdzie jest trochę cienia. I myślę, że to będzie dobre miejsce, żeby przygotować sobie kawę, ponieważ idę po szlaku, na którym nie ma żadnego schroniska, więc wpadłem na pewien plan, a plan brzmi tak, że zabrałem ze sobą termos z wrzątkiem, zabrałem ze sobą kawę, kubek jednorazowy, leciutki, cukier. No i tutaj w tym miejscu na kawałku naturalnej ławeczki przygotuję sobie kawę, chwilę odpocznę. Zabrałem ze sobą kubeczek jednorazowy. Tutaj mam porcję na kubeczek jednorazowy kawy i cukru. Wszystko w woreczku jednorazowym, aby zminimalizować wagę plecaka, który i tak jest dzisiaj cholernie ciężki. Zaraz to wszystko wsypię do kubka, zaleję wrzątkiem z termosu i kawka gotowa. Oczywiście każdy pije z nas kawę taką, jaką lubi. Ja lubię rozpuszczalną i w dodatku z cukrem. Kiedyś piłem jeszcze z mlekiem, ale mi to przeszło. Inni piją z ekspresu, jeszcze inni parzuchę. Według gustu.
Zostawię sobie pół termosu, ponieważ mam jeszcze jedną porcję kawy. Być może, że napiję się jej gdzieś wyżej. Żeby kubek nie parzył mnie w palce, bo jest cienki, pod spodem ma taki dystans zrobiony. Można sobie oprzeć na dłoni, w ten sposób już nie parzy i spokojnie mieszać. Trzeba sobie jakoś radzić na szlaku. Nie tylko schroniska ratują nam przysłowiową D, ale wystarczy zabrać trochę lekkiego sprzętu do plecaka i można sobie spokojnie poradzić bez schroniska w Tatrach na szlaku. No i tak mogę sobie siedzieć teraz pół godziny, pić kawkę, rozglądać się po okolicy. Jedyna rzecz, jaką się najbardziej obawiam podczas samotnej wędrówki po Tatrach, to jest to, żeby nie spotkać niedźwiedzia. Niedźwiedzie w Tatrach. Zawsze bacznie się rozglądam dookoła, czy gdzieś tam nie zbliża się ten drapieżnik. No bo nigdy nie wiadomo, jakie ma zamiary takie dzikie zwierzę. A z tego, co przeglądałem trasy wędrówek niedźwiedzi, które miały podpięte GPS-y, to niedźwiedzie bardzo lubią tutaj chodzić po terenach, gdzie jest las. Tam, gdzie jest kocówka, zdecydowanie mniej chodzą, natomiast najmniej chodzą po graniach i po tych halach. Tu, gdzie jest las, najwięcej ich ścieżek się przecina. Pojawia się też i młody las, który zastępuje stary, wyłamany i zjedzony przez korniki. Tutaj akurat mamy chyba dwuletnie świerki. Tak by wyglądało. No bo jakby się przyjrzeć dokładnie, chociażby tutaj, no to mamy ten główny pieniek jednoroczny i te boczne chyba, które się pojawiają, boczne gałęzie, gałązki, to już są dwuletnie. Na drugi rok wychodzą. No i jak widać, rośnie tego tutaj trochę.
A dlaczego świerki tak łatwo wyłamuje wiatr? Ponieważ mają one bardzo płytko usadowione korzenie. Świerki czerpią składniki pokarmowe i sole mineralne z wierzchniej warstwy gleby, nie zapuszczają swoich korzeni głęboko. No i później wystarczy jakiś kawałek większego wiatru i wszystko się kładzie, jak zapałki w domino. Podobno już wiatr wiejący z prędkością 160 km na godzinę potrafi położyć kilkudziesięcioletniego świerka bez problemu. No dobra, praktycznie kawę już wypiłem, została na dnie. Dopijam kawkę. No i muszę się zbierać. Muszę się zbierać, bo cały dzień nie będę tutaj siedział. Przede mną jeszcze dwa konkretne cele do zdobycia. No ale tutaj tak dobrze się siedzi, że nie chce mi się w ogóle wstawać i iść dalej. Siedzę sobie w cieniu, wiaterek delikatny, fajny, przyjemny chłodek. Rozglądam się tylko co jakiś czas, czy mnie gdzieś z tyłu nie podchodzi niedźwiedź, <laughs> bo mam plecak cały jedzenia. O jedzeniu opowiem za chwilę, co ze sobą wziąłem. Dość ciekawy prowiant na dzisiejszy dzień. No tutaj w tej borówce na razie nie widzę żadnych wystających uszu, ani patrzących na mnie oczu.